Przed Państwem oficjalna koszulka domowa Clickbajt G P. Dziękujemy.
Potentat żywieniowy z Czaplinka będzie grał razem z Clickbaitem G P, dlatego się spotkaliśmy z tej okazji.
I cieszymy się przede wszystkim, że możemy wejść na ten rynek poznański z takim przytupem, można powiedzieć, ponieważ wchodzimy od razu na czołowe miejsce na koszulce jednej z drużyn, która rzeczywiście bije się o topowe miejsca w poznańskich ligach i wydaje mi się, że rzeczywiście przyszłościowo to dobrze rokuje.
Nie możemy zdradzać szczegółów, jaka to jest duża umowa. Jest to na pewno rekordowa umowa w historii Play Areny. Takiej umowy jeszcze nikt nie podpisał z takim pakietem świadczeń. Jest to pakiet, który nie zakłada przeznaczenia funduszy na, na transfery. Jest to stabilizacja, to jest rozwój, wsparcie także, także naszej akademii, która się rozrasta, która szturmem wchodzi do pierwszej drużyny, także będzie to już niedługo ogłoszone. Nowi wychowankowie, więc to jest współpraca, która zakłada, że klub będzie stabilnie finansowo i, i to pozwoli na dalszy rozwój. Co do transferu, planujemy jeszcze jedno wzmocnienie. Jesteśmy już po słowie, zawodnik y, trenował z nami w okresie przygotowawczym, więc wierzymy, że, że to już tylko kwestia dogadania i ogłoszenia tego transferu. W najbliższych tygodniach nie przewidujemy żadnych ruchów oprócz tego jednego i, i tak naprawdę skupiamy się już na styczniu, planujemy tą kadrę z wyprzedzeniem. Trener Zaborowski ma pełne poparcie z naszej strony, wierzymy, że to jest trener, z którym będziemy osiągać sukcesy. Trener Zaborowski miał swoje problemy, musiał przebywać częściej w Szczecinie niż w Poznaniu, doglądał naszych, yy, naszych przygotowań, był także na jednym z treningów, widział chłopaków, poznał nowych zawodników. Wierzymy, że trener Zaborowski to jest nasza przyszłość. Rozmawiamy z przedstawicielami miasta, chcemy, żeby ten stadion powstał jak najszybciej. Słyszymy także o budowie na osiedlu Batorego, być może tam się przeniesiemy na stałe. To jest trudna sprawa, chcemy zagrać, chcemy mieć swój stadion, chcemy mieć swoje miejsce, w którego będziemy znani. Na razie musimy dzielić te nasze obowiązki między Wanda Metropolitano i Rus Arenę.
Że bardzo intensywny okres przygotowawczy przed nadchodzącym sezonem. Bardzo dużo ruchów, jeżeli chodzi o kwestie treningów. Były, było bardzo dużo nowych twarzy, pojawiło się z akademii. Dlatego wydaje mi się, że drużyna jest przygotowana na nowy sezon.
Nieobecność trenera Zaborowskiego była także zaplanowana. Rozmawiałem z trenerem jeszcze w czerwcu, obiecałem mu, że kadra będzie gotowa, że ją przygotujemy odpowiednio, że zawodnicy będą odpowiednio dobrani do, do profilu, do taktyki, którą chcemy preferować. Oczywiście to się zmienia, trzy, trzy miesiące przygotowań, bardzo intensywnych treningów, różne wizje, mamy swój pomysł na grę, chcemy to zmienić. Z trenerem Zaborowskim jeszcze nie rozmawiałem, to czynił na dniach, ale trener Zaborowski może być spokojny na swoją posadę. Chcemy znaleźć się w top pięć w przyszłym sezonie, ale to jest bardzo ciężkie zadanie, mamy młodą drużynę, więc tak naprawdę po pierwszych trzech spotkaniach będziemy wiedzieć więcej.
Czy możemy poznać konkretną kwotę, jaka padła ze strony Arabii?
Nie możemy zdradzać takich sum, to jest umowa handlowa, więc niestety nie możemy, ale możemy powiedzieć, że to była bardzo duża umowa, która na pewno Clickbajt ustawiłaby na najbliższe lata, ale, ale nie taki jest cel tego klubu. Mikołaj Schubert też jest z Poznania, ma tutaj rodzinę, chce, chce tutaj mieszkać, chce tutaj zostać na dłużej, więc transfer do dalekiej Arabii nie wchodził w grę.
Oczywiście.
Rozmawiałem z zawodnikiem, był trochę rozczarowany, że zablokowaliśmy ten ruch, ale, Ale zostaje z nami i to jest przyszłość naszego klubu. Jesteśmy klubem młodym, klubem raczkującym, tak naprawdę opartym na sile naszych zawodników, naszych przyjaciół, Clickbajtu G P, fotoreporterów i, i zaprzyjaźnionych ludzi. To tak naprawdę dzięki nim funkcjonujemy, dzięki nim możemy inwestować w różne rzeczy. Docelowo chcemy to zmieniać, chcemy, żeby większa siatka sponsorska się pojawiała, dlatego Bar Pizzeria Trójka Czaplinek, który wspomógł nas przy zakupie strojów meczowych, także wyjazdowych, więc to jest jeden z tych ruchów.
Tak, dokładnie. Jeśli chodzi o kwestie budżetowe, na pewno my będziemy wspierali w dalszym ciągu Clickbajt G P przy najbliższych, mm, które się pojawią, inwestycjach. Jest to przede wszystkim plan długoterminowy, plan długoterminowej współpracy, który na pewno będziemy kontynuować. W przyszłości podejrzewam wyjazdy szkoleniowe oraz jakieś wsparcie nie tylko merytoryczne, fizyczne zawodników będziemy także starali się zapewnić.
Jesteśmy też klubem biednym, nie ukrywajmy tego, że to jest dopiero początek, od początku nie będziemy operować na dużych sumach, transfery są bezgotówkowe, zawodnicy godzą się na trudne warunki, podpisują nasze umowy, ale zawodnicy chcą tutaj trafić i to nas bardzo cieszy, na takich zawodników stawiamy i wierzymy, że to jest przyszłość naszego zespołu.
No i już pojawiły się pierwsze doniesienia, między innymi od Radosława Laudańskiego, że Czesław Michniewicz jest rozpatrywany jako pierwszy szkoleniowiec.
Bzdura. Fake news.
Pojawiają się pewne tutaj doniesienia drogą, której nie mogę zdradzić, że są pewne dowody na danego sprzedawczyka, że jednak nie do końca działał zgodnie z czynem dozwolonym. No i tu mam właśnie pytanie, jak to w ogóle chcecie rozwiązać, szczególnie, że ten gracz wrócił do waszej kadry i czy w ogóle ufacie mu cały czas?
Wierzymy w polski wymiar sprawiedliwości. Prokuratura szczecińska powiedziała wprost, że jest niewinny, więc
Jeśli chodzi o kwestię, no to widmo tej afery na pewno już będzie ciążyło na mnie, podejrzewam, że do końca kariery, ale tak jak mówię, jeżeli mamy potwierdzenie tej prokuratury z Poznania, która gdzieś rzeczywiście jest, orzekła, że jest ta niewinność, wydaje mi się, że doszukiwanie się kolejnych dowodów czy jakichś tam wyciąganiu rzeczy, brudów spod dywanu nie ma w tym momencie sensu.
Nie chciałbym tego tematu tak szybko zostawiać mimo wszystko. Mam dwa pytania. Pierwsze, przede wszystkim tutaj jeden z was powiedział, że to była prokuratura w Szczecinie, druga, drugi z was, że w Poznaniu. Także tutaj nie do końca się coś zgadza, tak jakbyście nie do końca mówili nam prawdę.